Cześć, z tej strony Marcin z kanału Klocki w Obiektywie. Dzisiaj sobie obejrzymy zestaw serii Hidden Side Tajemnicze Cmentarzysko. Numer katalogowy 70420. Zapraszam do oglądania. Tak jak już nieraz to podkreślałem i wypowiadałem się na różnych forach oraz innych kanałach, dla mnie jest to jeden z fajniejszych zestawów tej serii. Podoba mi się jeszcze nawiedzone liceum, które też posiadam i niebawem będzie recenzja. Tu macie nawet filmik, w którym Wam pokazuję, jakie sobie zestawy ostatnio zakupiłem. Co do tego zestawu, jest rewelacyjny. Widziałem już dużo recenzji na jego temat. Mimo wszystko, jak pojawiły się pierwsze rendery tej serii, stwierdziłem, że ten zestaw muszę mieć. Katalogowo kosztuje 129,99 zł. Mamy tutaj 335 elementów i w zestawie mamy 4 minifigurki oraz figurkę duszka psa. Co do pudełka, według mnie rewelacyjna grafika. Tu mamy pokazane właśnie screena z aplikacji, jak to mniej więcej właśnie wygląda. Natomiast tył opakowania jest to normalnie zestaw pokazany, jak wygląda po zbudowaniu. Jeżeli chodzi o sam zestaw, tak jak widzicie, mamy tutaj cmentarz, na którym mamy dwa grobowce, figurkę posągu, ruchome drzewo oraz taki schowek na narzędzia. Otwórzmy sobie pudełko i zobaczmy, ile znajduje się w nim woreczków. Ja sobie już go wcześniej naciąłem delikatnie. Akurat bardzo uważam przy otwieraniu pudełek, ponieważ ja sobie biorę je gdzieś tam kompletuję, chowam. Co do ilości woreczków, mamy ich tutaj raz, dwa. Myślałem, że nawet że będzie trochę więcej. Jeżeli chodzi o naklejki, jak na taki zestaw jest tego całkiem niewiele. Jeżeli chodzi o instrukcję, jest jedna. I zobaczmy sobie, jak to właśnie mniej więcej wygląda. Z pierwszego woreczka budujemy, tak jak widać właśnie, zarys cmentarza, drugi wykańczamy go i dobudowujemy drzewo. Dobra, zobaczmy sobie, co nam przedstawia tył. Mamy tylko spis elementów. Czy mamy reklamy jakichś innych zestawów tutaj z tej serii? Tak, mamy. Zastanawiam się jeszcze nad kupieniem tego zestawu. Myślę, że kiedyś sobie go zakupię. To laboratorium miałem w ilości 4 sztuk, ale wszystkie sprzedałem z racji tego, że niezbyt tutaj ciekawe elementy się pojawiły. No i tu może liceum mam. Podoba mi się jeszcze ten w miarę autobus oraz ta restauracja jest dla mnie rewelacyjna. Chociaż nie wiem, no zastanowię się nad kupnem i zobaczymy. Może w przyszłości. Albo jak się pojawi jakaś fajna promocja.
Nie przedłużając, ja się zabieram za budowanie i za chwilę do Was wracam. Tak właśnie wygląda zestaw po zbudowaniu. Powiem Wam, że prezentuje się dużo lepiej niż na zdjęciach czy nawet opakowaniu. Na początku przyjrzyjmy się samej konstrukcji, także usuńmy sobie minifigurki. Sama konstrukcja cmentarza wygląda dla mnie świetnie. Zobaczcie, mamy tutaj bramę wejściową, którą sobie możemy otworzyć. Dzięki temu nasza minifigurka może wejść i swobodnie przemieszczać się między nagrobkami. Bardzo fajne elementy, nie miałem jeszcze w swojej kolekcji tego typu. Dalej mamy figurkę posągu, która także prezentuje się bardzo fajnie. Możemy ją sobie obracać. Tu mamy kolory do wykorzystania w aplikacji. Ja trochę się bawiłem aplikacją, ale powiem Wam, nie moja bajka. Dalej mamy dwa nagrobki. W pierwszym z nich mamy schowanego szkieleta z kluczem, a ten klucz służy do otwarcia tych fajnych drzwi, które sobie za chwilę otworzymy. Zabierzmy mu ten klucz i schowajmy go, niech sobie tam dalej leży. Bardzo fajnie w ogóle wygląda ta naklejka tutaj. I grób także prezentuje się całkiem ciekawie z tą tutaj zieleninką, taki trochę zaniedbany, porośnięty. Tu mamy kolejny nagrobek, który sobie także możemy otworzyć, ale w nim nic ciekawego nie znajdziemy. No i tutaj najfajniejsze chyba w tym zestawie są te drzwi, gdzie sobie możemy je otworzyć. Możemy sobie normalnie, zarówno jak i tym kluczem, który w sumie do tego jest tutaj nam dany. Otwieramy sobie te drzwi i w środku co? W środku mamy miejsce na jakiś taki schowek dla osoby, która się zajmuje tym cmentarzem. I zobaczcie, tu mamy kranik z wodą, gdzie kapie nam właśnie woda. I z drugiej strony Wam pokażę, mamy kosz na śmieci, w którym mamy narzędzia, miotłę, łopatę oraz kilofa, czyli wszystko to, co jest potrzebne grabarzowi, który zajmuje się naszym cmentarzem. Obróćmy sobie to z powrotem, zamknijmy sobie te drzwi. No i tutaj mamy takie drzewo, które, powiem Wam, średnio mi się podoba. Nim się tu możemy pobawić właśnie o, że ono niby tak rusza gałęziami. Tu mamy na takich właśnie technikowych elementach. Całkiem fajnie to działa, chociaż powiem Wam, nie przekonuje mnie to. Bardziej mi się podoba ta tutaj konstrukcja. Jeżeli chodzi o tył cmentarza, no to mamy tutaj trochę zieleninki. Fajne są te czarne elementy imitujące ogrodzenie. I cóż, nawet te naklejki także bardzo fajnie w tym zestawie wyglądają. Według mnie pasują do tego klimatu. Także co do tej konstrukcji to by było na tyle. Przyjrzyjmy się teraz minifigurkom. Minifigurek w zestawie mamy 3, a gdy sobie na przykład jeszcze do tego doliczymy kościotrupa oraz figurkę tego posągu, możemy nawet powiedzieć, że mamy 5 minifigurek w zestawie. Na początku przyjrzyjmy się minifigurce Jacka. Powiem Wam, świetnie wygląda ta Czapeczka z tym kapturem i razem z tą bluzą. No dla mnie rewelacja. Jak tylko zobaczyłem pierwsze zdjęcia tych zestawów, od razu wiedziałem, że muszę mieć tą minifigurkę, a najlepiej nawet i kilka takich do późniejszego wykorzystania. Co do wyrazu twarzy mamy tutaj dwie. Jedną taką złą, drugą taki szyderczy uśmiech. Bluza świetna, biała. Tu oczywiście mamy kieszonki, do tego czarne spodnie. Powiem Wam, świetnie się to prezentuje. No i Jack oczywiście ma smartfona, na którym widać właśnie, że walczy z jakimiś zjawami. Drugą minifigurką w zestawie jest Parker. Jest ona także drugim głównym bohaterem całej tej serii. No i cóż, jest to nastolatka, przypuszczam. Bardzo fajne fioletowe włosy, jasno żółta czapka, bluza, bądź to jest kamizelka czarna z przewieszoną nerką. Świetne podarte jeansowe spodnie. Tył także mamy tutaj nadruk paska od torby. No i cóż, także dwa wyrazy twarzy. Zobaczcie, mamy tutaj jeden i drugi także takie przerażenie. Oczywiście Parker także posiada smartfona. Zobaczcie. Ona ma różowego, no i także tutaj mamy jakąś zjawę na tym. Dodatkowo w większości zestawach dwójce naszym głównym bohaterom towarzyszy duszek piesek o imieniu Spencer. Bardzo fajny odlew. Szkoda tylko, że nie wykorzystamy go w jakichś makietach typowo na przykład miejskich, z racji tego, że jego kolor biały przechodzi właśnie w taki transparentny. No i trochę dziwnie by to wyglądało. Jednakże bardzo fajna postać zwierzęca. Ostatnią minifigurką, która znajduje się w tym zestawie, jest to pan Branson, który zajmuje się prawdopodobnie tym cmentarzem. Także zobaczcie, ma bardzo fajny strój, ogrodniczki, takie uciapane właśnie w ziemi, bądź nie wiadomo czym. Tu mamy z tyłu przewieszone szelki. Oczywiście także ma ta figurka dwa wyrazy twarzy i ją sobie możemy przerobić na takie właśnie, i ją sobie właśnie możemy przerobić na straszną postać, zmieniając jej główkę oraz dodając włoski, które mamy dołączone w zestawie. I w tym momencie tak właśnie prezentuje się ta nasza postać. Jak dla mnie bardzo fajne rozwiązanie. Jeżeli chodzi o elementy zapasowe, mamy ich to, co zawsze powinno być, czyli fajnie, że mamy drugi dodatkowy klucz, parę groszków, kranik, łodygę od marchewki i to by było na tyle. Jak dla mnie zestaw świetnie się prezentuje. Myślę, że warto wejść w jego posiadanie i rozpocząć swoją przygodę z serią Hidden Side. Tym bardziej, że cena tego zestawu katalogowo wynosi 129 zł, ale spokojnie możemy kupić ją poniżej 100, na dzień dzisiejszy nawet poniżej 80 zł. Także myślę, że warto rozpocząć swoją przygodę z tą serią. Jak dla mnie zestaw prezentuje się świetnie, ma tutaj bardzo fajne elementy, między innymi właśnie te drzwi oraz ta brama, których wcześniej w swojej kolekcji nie posiadam, a na pewno mi się te elementy przydadzą. No i do tego mamy kilka fajnych elementów do wykorzystania, przypuśćmy do budowy jakichś halloweenowych mocy, bądź tym podobny. Jak dla mnie zestaw godny polecenia, spokojnie daję mu ocenę 9 na 10. I cóż, to by było na tyle. Napiszcie w komentarzach, czy Wam się ten zestaw podoba, czy nie, czy go posiadacie i co o nim myślicie. I niebawem widzimy się w kolejnej recenzji, także z serii Hidden Side. I dzisiaj to by było na tyle. Cześć i pozdrawiam wszystkich gorąco.